Chcemy, żeby to był początek pewnego przełomu w Polsce budownictwa energooszczędnego.
Kredyt na dom energooszczędny jest powiązany z programem, który uruchomił Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, czyli inwestor, klient indywidualny decydujący się na budowę domu spełniającego określone kryteria efektywności energetycznej ma szansę skorzystać z dopłaty. Nie jest to mała dopłata przy najwyższym standardzie energoefektywności tego budynku, czyli tak zwanym budynku pasywnym, może uzyskać 50 tysięcy złotych dopłaty do kredytu. To jest kwota, którą uzyska po realizacji inwestycji, po sprawdzeniu, że jego budynek spełnia kryteria, które powinien spełniać w tym programie, ale wydaje mi się, że patrząc na tą kwotę, warto podjąć wysiłek pewnych dodatkowych działań, aby móc z niej skorzystać.
Program realizowany będzie w latach 2013-2018. W tym okresie będą zawierane umowy z dopłatami, z dotacją, natomiast wypłata środków będzie realizowana do 2020 roku. Program ma wspierać i ma ułatwić przygotowanie rynku budownictwa energooszczędnego do przepisów, które będą obowiązywały w Polsce już po 2020 roku. Wtedy każdy nowo wbudowany dom będzie musiał być domem w standardzie niemal zeroenergetycznym. W tym roku uruchamiamy program, zawarliśmy umowy z bankami, przygotowane zostały wszelkie warunki techniczne do tego, żeby beneficjenci mogli składać wnioski w bankach. 3 banki już rozpoczęły nabór wniosków, kolejne 4 będą prowadziły ten nabór pod koniec roku, trzeci na przełomie trzeciego i czwartego kwartału 2013 roku.
Oczywiście program skierowany jest do wszystkich klientów indywidualnych, którzy budują domy energooszczędne. Natomiast wydaje mi się, że będzie on bardzo popularny w mniejszych miejscowościach, gdyż tam właśnie budownictwo jednorodzinne przeważa, a dotacja w przypadku budownictwa jednorodzinnego do domu jednorodzinnego jest tutaj zdecydowanie wyższa niż do mieszkania budowanego w systemie deweloperskim. I dlatego jako Spółdzielcza Grupa Bankowa przystępujemy do tego programu, aby klienci na terenie naszej działalności mogli skorzystać z tego programu. Jesteśmy gotowi do tego, żeby udzielać kredytów, które będą wehikułem do otrzymania dotacji do domu energooszczędnego.
Kredyt na dom czy na budowę domu energooszczędnego daje możliwość klientowi skorzystania z dotacji Narodowego Funduszu, co obniża kwotę kapitału. I kolejną korzyścią jest zmniejszenie kwoty odsetek, jaką w konsekwencji przez 30 lat klient zapłaci do banku. 30 lat to jest taki okres, który pozwala dostosować jak gdyby możliwość skredytowania dla różnych klientów. Tak? Są klienci, którzy będą posiadali większą zdolność kredytową, są klienci, którzy będą mieli mniejszą zdolność, a te 30 lat to jest taki okres, kiedy możemy z ofertą wyjść do szerszej grupy klientów. Tak naprawdę spodziewamy się zainteresowania klientów poza dużymi aglomeracjami, a w związku z tym, że działamy w zrzeszeniu jako Bank BPS i banki spółdzielcze z grupy BPS, obejmujemy swoim zasięgiem cały kraj, więc tak naprawdę wszędzie w Polsce ten kredyt będzie dostępny.
Ten projekt łączy właściwie aspekty ekonomiczne, pewnej większej racjonalności w dłuższej perspektywie czasowej inwestowania, ale jednocześnie niewątpliwie także są to ważne wątki ekologiczne, niższe zużycie energii, mniejsze marnotrawstwo energii, które w Polsce jest niestety czymś bardzo widocznym na wielką skalę. Musimy się z tym uporać w kolejnych latach. Bardzo wielka część polskich zasobów mieszkaniowych i nie tylko jest naprawdę bardzo, bardzo nieenergooszczędna.